Radio Kaszëbë.
W Lęborku słychać nas na 94,9 FM. Słuchaj nas również online na radiokaszebe.pl.
Radio Kaszëbë.
19 marca 2021 roku wbito pierwszą łopatę w ziemię. Mowa o budowie hospicjum stacjonarnym w Pogorzelicach, które będzie kolejnym miejscem na mapie Polski w zakresie całodobowej opieki hospicyjnej i paliatywnej. O wspaniałej inicjatywie i o trudnościach z budową opowie nam Agata Kozyr, założycielka i prezes Fundacji Lęborskie Hospicjum. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Mikrofon włączyłem teraz, przepraszam. Pani Agato, o humusie dzisiaj rozmawiamy. Wiemy, no, tak czy nie?
Słyszałam.
Tak czy nie?
Tak.
Tak?
Tak.
Ale dobrze doprawiony.
Dobrze doprawiony.
Samorobny.
Samorobny.
Najlepszy taki, nie?
No i właśnie tam było pytanie, co to ten humus jest. I tak ja bym powiedziała smarowidło.
Może pani Agata Kozyr nam wytłumaczy i słuchaczom. Smarowidło, po prostu. Pasta warzywna inaczej.
No właśnie.
A tak smarowidło lepiej brzmi niż humus.
No, smarowidło smaku humusu.
No właśnie.
Ja tego nie wiem, jakoś tak nie. Chociaż Kasia mi tu próbuje przekonać i twierdzi, że ja kiedyś go jadłem.
Próbuję przekonać, że... Tak, widziałam, potwierdzam, jadłeś.
No.
Ale jak nie pamiętasz, <laughs> to znaczy, że...
Dobra, słuchajcie, nie o humusie, aczkolwiek może kiedyś on zagości w kuchni hospicjum. Pani Agato, ponad 6, a nawet jak i dobrze liczę, 7 lat temu pierwszy raz usłyszeliśmy słowa budujemy hospicjum. Pociągnęła pani za sobą setki ludzi. Ile teraz osób jest przy budowie hospicjum?
Wszystkich zaangażowanych bym powiedziała tysiące. I gdybym miała wymieniać każdą osobę, to pewnie nie jesteśmy w stanie tego zrobić, ale w sercu jest każdy darczyńca, każdy człowiek, który stanął na naszej drodze, bo gdyby nie właśnie ci ludzie, myślę, że nie bylibyśmy w tym miejscu, w którym jesteśmy dzisiaj.
No właśnie, nie było łatwo, bo były trudności na początku z pozyskaniem środków, ale jakoś to poszło.
Tak, ja pamiętam naszą pierwszą rozmowę tutaj w radiu, jak to było też mniej więcej w tym czasie i spotkaliśmy się i wtedy mieliśmy ten pierwszy 1 000 000 złotych, który nam wystarczył. Postawiliśmy ściany parteru i wylewaliśmy część stropu i baliśmy się, że zabraknie pieniędzy na strop.
I było pytanie, co dalej?
I było pytanie, co dalej. I na tamten moment oczywiście zbieraliśmy cały czas pieniądze i nagłaśnialiśmy tą sprawę, ale tak na dobrą sprawę nigdy nie wiemy, co dalej, bo no tak te zbiórki wyglądają. Robimy wszystko, co w naszej mocy, żeby te pieniądze pozyskać, ale nie poddajemy się i właśnie chyba ta determinacja też i ta wiara ogromna, ale też potrzeba przede wszystkim tego miejsca u nas w naszym regionie powoduje, że no za chwilę to hospicjum będzie już realnie pomagało podopiecznym.
No właśnie, można powiedzieć, że jak na drożdżach powstaje placówka, kolejny etap budowy zamknęliście dzięki dofinansowaniu. To był spory zastrzyk gotówki.
Tak, to był spory zastrzyk gotówki.
W to pierwsze dofinansowanie, które otrzymaliśmy z budżetu państwa, bo ono pozwoliło zrobić taki istotny etap budowy, zamknąć hospicjum pod dach.
Przypomnijmy, jaka to była kwota?
To była wtedy ta pierwsza kwota, bo to dofinansowanie było dwa razy, więc pierwsza kwota to było ponad 800 tysięcy złotych. I tutaj naprawdę zdążyliśmy na zimę zamknąć budynek, dokończyć ten strop przede wszystkim i zamknąć budynek pod dachem. I za tym dofinansowaniem to była dla nas tutaj, bo jednocześnie prowadziliśmy rozmowy też z jednostkami samorządu terytorialnego, ze wszystkimi gminami naszego powiatu i z miastem. I no to też uruchomiło jakby, czy dało nam, my tak tutaj myślimy sobie wewnątrz, taką też przepustkę do tego, że jednak to jest naprawdę ważny interes społeczny, warto takie inicjatywy wspierać i nie ma żadnych przeciwwskazań do tego, aby takiej organizacji jak nasza po prostu pomóc w tej budowie.
Pamiętam jak dziś rozmawialiśmy właśnie tu, o czym pani wspomniała, pierwsze nasze spotkanie. Ja zapytałem wtedy, czy wy nie porwaliście się trochę jak z motyką na księżyc.
Tak, ja wtedy powiedziałam, że nie.
Powtórzyłaby pani to samo?
Tak, oczywiście, że tak. Jest to trudne przedsięwzięcie, ale to o tym, że jest to trudne, wymagające przedsięwzięcie i że te trudności będą, ja wiedziałam już te 7-8 lat temu, w momencie, gdy byłam sama, ale po tej drugiej stronie rodziny, akurat w Pucku, z chorymi, którzy odchodzili tam. I wtedy było to pytanie, bo byliśmy tą rodziną, która potrzebowała tej pomocy i szukała w ogóle tego miejsca i tej pomocy dla najbliższych. I po rozmowie dzisiaj z panią dyrektor Anią, którą bardzo serdecznie pozdrawiam, a która powiedziała, jak Puck budował, jak inne organizacje budują, jakie to jest ciężkie, tylko wtedy myśmy tego nie widzieli, bo może internet nie był tak powszechny i nie byliśmy naocznymi świadkami wielu takich przedsięwzięć, które miały miejsce wcześniej. No a my już budujemy w tym czasie właśnie, kiedy to wszystko jest dostępne online i tą budowę można zobaczyć, ale te troski i te trudności inni mieli też.
Nie tylko dofinansowanie z budżetu państwa, nie tylko dofinansowanie rządowe, bo pod koniec ubiegłego roku dostaliście spory zastrzyk gotówki 5 milionów, dobrze pamiętam?
5 milionów złotych, tak.
5 milionów dostaliście od Ogólnopolskiej Fundacji założonej przez jedną z właścicieli znanej sieci sklepów, dyskontów.
Tak, tak.
Chyba bardzo pomogło.
Tak.
Jak to się w ogóle stało, że otrzymaliście te wsparcie?
No właśnie, to pytanie...
Ja wiem, że pani jest zawzięta, że Wszędzie, na każdym kroku próbowała zdobyć te fundusze na to hospicjum.
Tak.
A proszę bardzo, tu przychodzi dyskont i mówi, proszę bardzo, macie tyle.
To nie jest tak, że po prostu przychodzi dyskont czy przychodzi fundacja i mówi po prostu naprawdę to jest pukanie do wszystkich drzwi. Te rozmowy dzisiaj, tak mniej więcej właśnie w maju, to jest, mija teraz rok od powzięcia w ogóle kontaktu, czy zainicjowania tego pierwszego kontaktu. I ten kontakt, chciałam powiedzieć, trwał właśnie przez tak pół roku, 7 miesięcy. To były spotkania online, za które chcę bardzo serdecznie podziękować. To było naprawdę, to był taki czas, gdzie nie skończyło się to tylko jakimś tam mailem czy zapytaniem, ale z tej drugiej strony takim naprawdę wsłuchaniem się w te potrzeby, że to, no i właśnie zauważenie, że w tych Pogorzelicach to hospicjum naprawdę jest potrzebne. To, co później widzieliśmy w październiku 20, czy komunikowaliśmy o tym, że tego 20 właśnie października było spotkanie, to już była końcówka właściwie już takiego bezpośredniego właśnie kontaktu z tymi osobami, które zadecydowały i powiedziały, że tak, ale jak dzisiaj pytamy się, co te 5 milionów oznacza, no to była ta kwota, o której ja myślę chyba, bo też nigdy nie wnioskowałam, znaczy się ja nigdy też, jak rozmawiam, nie wnioskuję o całej kwocie, bo zdaję sobie sprawę, że ta kwota w ogóle jest bardzo duża i nawet jak rozmawiałam, czy jak były rozmowy właśnie, czy z budżetem państwa, czy z samorządami, to wolałam właśnie tą taką metodę czy opcję, że małą łyżeczką, tak po prostu tyle, ile każdy może. I tutaj też było to zapytanie, ale czy jakby taka prośba, a zapytanie właśnie ze strony naszego partnera strategicznego było po prostu takie, a ile to by musiało być właśnie tych pieniędzy, żeby skończyć już i żebyście przestali budować.
Czy po pierwszym spotkaniu, po pierwszych mailach, o których pani wspomniała, liczyła pani na aż taką pomoc?
Znaczy się ja byłam bardzo wdzięczna i gdzieś mi się tak po prostu serce radowało, że ten kontakt jest kontynuowany, że ze strony fundacji i pani prezes są zapytania o jeszcze, o więcej, o właśnie o przesyłanie już tych takich dodatkowych informacji odnośnie właśnie organizacji, funkcjonowania hospicjum, właśnie tych potrzeb.
Czy w ogóle liczyła pani?
Dużo było liczb, dużo było tej takiej treści, bym powiedziała, twardej, ale no właśnie, czy ja bym się spodziewała, że to tak będzie, to no to
Próbować trzeba.
To próbować trzeba, tak. No i właśnie później chyba zgubiłam myśl, nie wiem, bo tak się zakręciłam.
To może powiedzmy o tym, na jakim etapie jesteście teraz.
Dzisiaj jesteśmy na tym etapie, że robimy instalację wentylacji mechanicznej i chłodu, a jednocześnie rozpoczynamy teraz też teren wokół hospicjum, czyli tam ten plan zagospodarowania terenu. I jak skończymy instalację wentylacji, to mamy już ten stan deweloperski skończony i rozpoczynamy wykończeniówkę.
I ta wykończeniówka jeszcze w tym roku?
Tak, tak, bo tak i mamy taki plan i tak zresztą też się zobowiązaliśmy, no bo jak mamy już pieniądze na wszystko i kończymy tą budowę i właśnie nasz partner strategiczny wychodzi z tą inicjatywą i mówi, już nie budujcie, po prostu już nie budujcie, już kończcie tą budowę, bo ludzie potrzebują tej pomocy. Tak, padło pytanie, a gdybyście mieli właśnie wszystkie pieniądze, to kiedy kończycie? No w tym roku, więc w tym roku kończymy budowę hospicjum.
A planowaliście na początku otwarcie hospicjum 2026-2027?
26, bo realnie wiedzieliśmy, że tą kwotę, bo oczywiście w międzyczasie organizacja się rozwija i my też wiemy, ile różnych wydarzeń, inicjatyw podejmujemy i ile jesteśmy w stanie rocznie tych pieniędzy zebrać. I tak realnie, gdyby nie właśnie, gdyby tych pieniędzy nie było, to realnie gdzieś koniec 2026 roku, czyli my przyspieszamy tak na dobrą sprawę o 2 lata.
O 2 lata jesteście do przodu.
Tak.
Pani prezes, macie wsparcie w społeczeństwie, chętnie wam pomagają, bo każdy grosz ma znaczenie. No, dalej można powiedzieć, że każdy grosz ma znaczenie, grosz do grosza uzbiera się kokosza, a tu nagle ten przysłowiowy ten zastrzyk gotówki 5 milionów.
Mhm.
Jeszcze społeczeństwo pomaga? Chce pomagać?
Tak, tak. Mamy, to pokazuje, cały czas mają otwarte serca, cały czas ta grupa naszych dobrodziejów jest świadoma tego, bo my kończymy teraz pewien etap, my kończymy po prostu etap budowy.
W dalszym ciągu mają otwarte serca?
Zaczyna się za chwilę etap tego życia i funkcjonowania hospicjum i wszyscy wiemy i nasza grupa tych dobrodziejów wie, że to nie kończy się, ta pomoc nie kończy się tylko na wybudowaniu, bo to hospicjum będzie potrzebowało wsparcia cały czas. Oczywiście trwają teraz rozmowy z Narodowym Funduszem Zdrowia, żeby można było już korzystać z tego wsparcia też Narodowego Funduszu Zdrowia od przyszłego roku. Kiedy to się wydarzy tak dokładnie, czy to będzie styczeń, luty, marzec, a może kwiecień, tego nie wiemy, ale dzisiaj wszystkie akcje, które robimy, one już nie są na budowę hospicjum, one są po prostu po to, żeby uzbierać środki i żeby Jak tylko ruszymy, to żeby zabezpieczyć środki na te pierwsze funkcjonowanie.
Ile miejsc będzie dostępnych dla podopiecznych? Kiedy będzie się można starać? Bo potrzeba na pewno jest.
Potrzeba jest duża i to będzie kolejne miejsce, które pomoże tutaj nam wszystkim na Pomorzu, bo dzisiaj osoby z Lęborka są w hospicjum w Pucku, w Gdyni, w Gdańsku, w Słupsku, więc my będziemy mogli się odwdzięczyć też tym, że te miejsca tutaj u nas będą. 16 miejsc, co przy średniej pobytu między 18 a 30 dni w hospicjum da szansę 300 osobom na godną opiekę w tym terminalnym stanie choroby w ciągu roku.
Pokoje, strefa hospicyjna, w pełni wyposażona kuchnia. Co jeszcze będzie czekać na pacjentów budowanego domu mocnych więzi na skalę? Bo tak widzę w internecie.
Tak.
Jest pięknie, ładnie opisane.
Cały ten budynek ma to wszystko, co jest wymagane zgodnie z tymi wymogami, które są w ustawie, a dotyczą podmiotu leczniczego. Czasami słyszymy, że ten budynek jest za duży. On wcale nie jest duży, bo korytarze są szerokie dlatego, po to, żeby można było łóżkami, gdyby było 16 leżących osób, to żeby można było tymi łóżkami po prostu poruszać się, bo życie w hospicjum nie kończy się na zamknięciu w pokoju. Tam jest wszystko tak przygotowane, czy hol, duża przestrzeń, kaplica, piękny ogród, bo nasi darczyńcy działki, którzy w 2020 roku przekazali działkę pod budowę hospicjum, równo 3 lata później przekazali jeszcze dodatkowo pół hektara na ogród dla podopiecznych przy hospicjum. Więc to wszystko, co jest wymagane, czyli te pomieszczenia jak szatnie dla pracowników, apteka, magazyn bielizny brudnej, czystej, jakby to jest to wszystko, co musi być jako właśnie dla placówki, która jest podmiotem leczniczym, plus dużo przestrzeni, aby można było, czy to wolontariusze, czy osoby odwiedzające, rodzina, która może być 24 godziny na dobę, żeby mieli po prostu tą przestrzeń do bycia razem, bo najbardziej chodzi chyba o tą uważność i o spędzanie czasu razem.
Czego wam potrzeba teraz?
Czego nam potrzeba? Potrzeba nam cały czas tego ogromu miłości, wsparcia, żeby to po prostu czuć, ale naprawdę mamy to wsparcie i to kibicowanie. Jest teraz taki też trudny czas, bo kończy się budowa, ale w tle trwają te wszystkie operacyjne działania związane z uruchomieniem placówki.
Wsparcie, wsparcie, prosimy o jeszcze.
Tak, potrzebujemy po prostu cały czas wsparcia i tej przychylności, ale to jest i chciałam za to bardzo serdecznie podziękować od wszystkich instytucji, z którymi też mamy kontakt, więc oby tego nigdy nam nie zabrakło.
Końcówka roku, taka data otwarcia, planowania, możemy o to pytać, czy to jeszcze za wcześnie?
Tak, mamy końcówka roku będzie taka realna, na pewno, żeby zakończyć budowę. Będziemy robić wszystko, żeby to hospicjum uruchomić. Jeżeli będzie przesunięcie parę tygodni, to prosimy o wyrozumiałość, ale dlatego,
Ale to i tak się nic nie stanie, pani prezes, no 2 lata do przodu jesteście.
tak, tylko chciałam <laughs> powiedzieć właśnie, że dlatego, że najpierw musimy wybudować, a później będą wszystkie odbiory i kontrole. I nie jestem w stanie przewidzieć, ile te kontrole i odbiory będą trwały, ale nie mówimy już tutaj o latach właśnie, tylko mówimy o tygodniach, które nas przybliżą do tego, żeby powiedzieć, tak, hospicjum już właśnie rozpoczęło swoją działalność.
Trzymamy kciuki, żeby ta końcówka roku właśnie się sprawdziła i żebyście wszystko pootwierali zgodnie z planem.
Na święta Bożego Narodzenia na prezent jak znalazł. No w cudzysłowie oczywiście mówiąc, jak znalazł prezent, no bo to wiemy, na czym polega hospicjum.
Tak, tak.
Agata Kozyr, założycielka i prezes Fundacji Lęborskie Hospicjum, była dziś naszym i Państwa gościem. Bardzo dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Radio Kaszëbë. Jesmë dlô waji.